Siemanko, ryby, ryby, jedziemy na ryby, wędkarstwo z Edkiem. Znajduję się na łowisku Wróblowa, no kill całkowity. Będę starał się dzisiaj złapać wreszcie karpia na methodfeedera. Jak to zrobię? Będę oczywiście próbował. Będę miał trzy pelety. Jeden smakowy, jeden ciemny i jeden jasny. I do tego jedną jasną zanętę sobie zrobię. Parę podajników tej zanęty wrzucę, a później będę kombinował właśnie z peletami yy, dwumilimetrowymi, bo wszystkie mam dwa milimetry. Będę łapał na metr dziewięćdziesiąt, jeśli oczywiście uda mi się znaleźć to miejsce metr dziewięćdziesiąt, więc mam nadzieję, że uda mi się złapać dziś karpia, bo taki mam dziś challenge. Challenge karp. Ale zobaczymy wszystko, bo wiadomo, jak tutaj z tą wróblową na methodfeedera jest, wchodzą leszcze i tego karpia nie ma. Albo się uda czasem jesiotra złapać. No ale zobaczymy, zobaczymy jak to dzisiaj wyjdzie. Ja wam pokażę. Ja wam pokażę za chwilę, jak będę rozrabiał pelety i zanętę yy, i proporcje, bo w ostatnim filmie pokazałem wam, kup-, kupiłem sobie taki kubeczek z proporcją i ile peletu, ile zanęty, a ile wody, i teraz będę to wszystko tak rozrabiał, spisuję sobie do notesu, żeby w następnych wypadach już tylko proporcja, pyk, woda, pyk, mieszam, zamieszać wszystko, odstawić, później tylko przetrzeć przez sito, bo zazwyczaj to robiłem na dwa trzy etapy, żeby nie przymoczyć zanęty, a teraz już troszkę inaczej robię. Więc zabieram się do dzieła, pokazuję wam, jak będę rozrabiał pelety, jakie są, jakie to są pelety, jaka dzisiaj będzie zanęta i mam nadzieję, że uda się złapać tego karpia. Więc zapraszam was do dalszego oglądania. Dobra, rozrabiamy sobie. Biorę sobie miareczkę. Pierwsze pójdzie pelet Aller Aqua Primo dwa milimetry, trzysta tego peleciku, albo dwieście weźmiemy. Mamy dwieście mililitrów peletu Aller Aqua.
Teraz następny pelet to jest skretting, też dwa milimetry. I też weźmiemy sobie go dwieście. Gdzie jest ta miarka? Tu. dwieście mililitrów skrettingu. I tutaj mam jeszcze w worku taki pelecik. To jest pelet ze Stolmaxa. I też go weźmiemy dwieście. Jeszcze trochę. I też mamy dwieście mililitrów peletu Stolmaxa. Dobra, to tak to w proporcjach wygląda. Troszkę tego jest. Zanęta na końcu, bo potrzebny mi będzie pojemnik. Ja teraz biorę wodę. No to dobra. Teraz tak. Do skrettinga dolałem jeszcze dziesięć mililitrów, czyli na dwieście mililitrów skrettinga dajemy pięćdziesiąt mililitrów wody. Na dwieście mililitrów Stolmaxa dajemy trzydzieści mililitrów wody. Na trzysta mililitrów zanęty Sonu F jeden dałem dzisiaj sto dwadzieścia mililitrów, o dziesięć mililitrów mniej niż ostatnio, ale zanęta fajna się zrobiła. Klei się i się rozwala, ale chyba za chwilkę jeszcze te dziesięć mililitrów trzeba będzie dodać. I na y, czterdzieści, y, na dwieście mililitrów peletu Aller Aqua dałem czterdzieści mililitrów wody. Czyli czterdzieści, trzydzieści, pięćdziesiąt i tutaj jest sto dwadzieścia, jeszcze dziesięć pewnie trzeba będzie dodać za chwilę, bo widzę, że już dochodzi ta zanęta coraz bardziej do siebie. Ja ją przesiałem przez, przez sito, jeszcze przetarłem i zrobiła się ta zanęta, naprawdę powiększyła dwukrotność swojej objętości. Fajnie, ja zaczynam wędkować. Pierwsze podajniki do wody i za chwilę mam nadzieję, że widzimy się z karpiem. Na jednej i drugiej wędce mam zaznaczony dystans. Porzucałem parę razy w to miejsce, w które chciałem. Na lewej wędce mam siedemdziesiąty pierwszy metr, na prawej wędce mam sześćdziesiąty dziewiąty metr. Zacznę sobie łapanie od yy, waftersów z Marosa. Zobaczymy, jak to wszystko się podzieje. I poleci na jeden zestaw zanęta i na jeden zestaw poleci skretting. I będę mieszał, nie będę dawał na jedną wędkę cały czas to samo, tylko będę mieszał, będę próbował, żeby złapać tego karpia.
Mamy większą rybę. Naprawdę mamy większą rybę. To nie będzie leszcz. To nie będzie leszcz. Mamy go! Mamy go! Ja! Mamy karpia. Jest, moje założenie się spełniło. Nie jest może duży, bo nie, ale są tu naprawdę waleczne te karpie. Biorę go teraz do kołyski. Dwa rzuty na skretinga, łapię pół godziny. Mam dwie rybki. Leszcza, bardzo pięknego leszcza, delikatne branie. Jestem ciekawy, co by było, jakby wzięła dycha. I mamy takiego karpika na methodfeedera wreszcie wziął. To jest zarybieniówka pewnie z tego roku. Skuty jest przeze mnie. I ktoś go jeszcze złapał, tylko mu się jedno zabliźniło. Tak, jedno mu się zabliźniło i przeze mnie jest skuty, czyli dwa razy był złapany. Jest karpik na methodfeedera na Wróblowej pół godziny i jest karpik z rybką do wody.
<laughs> Ja nie mogę. Jest czterdzieści pięć minut łapania. Dwa karpie i jeden leszcz. I wszystko na skretting jak na razie. I na truskaweczkę z Marosa. Mamy drugiego grubiutkiego karpika, małego, bo małego. Ale cieszę się, że wreszcie się do nich dostałem. Nawet nie widać tego skucia, bo używam haczyków bezzadziorowych. Ale ktoś już go też złapał, widzę, że na dole jest zrośnięte. Czyli też już był złapany ten karpik. No, będzie miał pewnie koło trzy, trzy i pół, cztery kilo, nie będę nawet ważył go. Ale cieszę się, że drugi już jest. Bo dla mnie ta woda wróblowa to jest naprawdę tajemniczą wodą. I czasem można siedzieć i siedzieć i nic nie złapać, a czasem się przyjedzie i się łapie. Tak jak widzicie sami, czterdzieści pięć minut, trzy rybki już złapane. Ładny klocuszek, sami zobaczcie, jaki grubiutki. Fajna rybka, niech rośnie. Wypuszczamy go. Dosłownie rzut i branie. Na siedemdziesiątym pierwszym metrze cały czas coś się dzieje. Czwarta rybka w ciągu godziny, można powiedzieć. Nawet nie godziny, bo jeszcze brakuje pięć minut. No coś pięknego. Używam większych podajników niż do tej pory. Tak jak na ostatnim filmie pokazywałem wam te podajniki z chińskiego sklepu w Jaśle, które kupiłem za piętnaście złotych. Ich teraz używam. Więcej się mieści niż do tego standardowego podajnika, co zawsze używałem. Nawet nie wiem, jaka to jest firma, ale coś pięknego, no naprawdę coś pięknego. Podajnik trafia w punkt i jest ryba. Jakoś tak oporowo idzie ten karp, nie idzie tak jak tamte. Walczy tylko głową.
Tamte odjeżdżały i z tej płycizny, co ja tam rzucam na tą płyciznę, od razu ryba idzie na otwartą wodę. A, już był nad podbierakiem. Mamy go! Mamy go! Trzeci, trzeci. Będziesz miał koło piąteczki. Sami zobaczcie. Piękny karpik. Kilka razy już złapany. Łakomczuch. Taki łakomczuch, trzeci karp, jeden leszcz. Spełniłem swoje, swój challenge, naprawdę spełniłem. Jeszcze jak weźmie jakiś większy jeden, to będę już naprawdę happy, bo chciałem się dostać do tych karpi i dostałem się wreszcie do tych karpi. Odpowiednie miejsce zrobiło swoje. I płytkie miejsce. Dużo osób teraz właśnie szuka w głębokich miejscach, bo mamy ten kwiecień, teraz jest już maj, mamy jaki mamy, skoki ciśnienia, pogoda, wiatr, słońce, yy, deszcz, no i, i na płytką wodę ta rybka właśnie idzie, żeby te promienie słońca dostawać. Promienie słońca, co nie? Tak jest, piękny karpik z karpikiem do wody. Piękny, gruby lechor. Na pewno ma powyżej sześćdziesięciu centymetrów. Coś pięknego, za chwilę go zmierzymy. Ważyć go nie będziemy. Jest troszkę grubiutki, bo jest, ale już jest widać, że wytarty. Zobaczymy za chwilę, jak miara pokaże. I miałem jeszcze dwie spinki i dwa brania jakieś puste, nie wiem, przecinka, nie było ryby. Nie mam pojęcia dlaczego, ale łapiemy dalej. Sześćdziesiątka leszczyk. Niech dojdzie do siebie. Czy nawet nie chcę z tego.
I mamy pięknego Pinokia, który się wygina, tańczy salsę. Mamy pięknego Pinokia. Jeden chyba z mniejszych tutaj pływających. Bardzo dziwny śluz też ma. Nie wiem, co ostatnio te ryby tutaj taki śluz mają. Ale bardzo fajnie, cieszę się, że trzeci gatunek dziś rybki. Challenge karpiowy spełniłem, bo złapałem karpia. Jeszcze doszedł do tego leszcz i jesiotr. Może się jeszcze coś uda złapać fajnego, inną jakąś rybkę, ale zobaczymy, jeszcze chwilę czasu mamy, więc i wszystko na skretting, wszystko na skretting, na Alerakła też było branie, ale nic nie chciało yy, wyholować się. Były dwa brania, jedno było spinka, drugie było puste branie, nie wiem czemu, może ten gad właśnie tak robił. No ale teraz sesja zdjęciowa i wypuszczamy jesiotra do wody. Wszystkie rybki, jakie mamy dziś, są na lewego kija. Mamy teraz takiego leszczyka. Wypuszczamy go do wody i dalej łapiemy. I wszystko na skretting. Nawet nie wiem teraz, na co on pobrał, bo skretting mi się już skończył. Albo zanęta z sonu, albo pelet Alerakła, ale bardziej bym stawiał na pelet Alerakła. Ale sami zobaczcie, jaki grubiutki. Fajna piłeczka. Naprawdę fajna piłeczka. No, można powiedzieć, że pięć kilo, pięć i pół kilo będzie miał ten karpik. Fajny taki misiu kolorowy, widać, że już go ktoś złapał. I to niejednokrotnie, tylko raz, dwa, trzy, cztery rany ma zagojone. To to, co moje jest, to nawet tego nie widać, bo ja mam haczyki bezzadziorowe, to tylko igiełka wchodzi i wychodzi. O, taki misiu kolorowy, bardzo fajny, napchany, grubiutki. Niech urośnie duży. Niech urośnie duży.
I mamy następnego pana profesora z taką delikatnie mordką skrzywioną. Zapewne gdzieś musiał uderzyć przy transporcie, jak był mały. Albo coś mu się musiało stać.
Źle jest chory, bo jest źle wybarwiony. W połowie ma zmianę.
Ale ma ładną łuskę. Tak od połowy, taką drobną, że jak będzie duży, to będzie fajny. I teraz go nazywam Krzywik, bo popatrzcie na mordkę jego, ma taką skrzywioną. Ale pobiera fajnie, rybka rośnie. Będzie z niego kawał klocka, jeśli przetrwa oczywiście tutaj. No to ja już jestem poskładany. Rzeczy mam już powkładane do auta i koło auta. A teraz nadszedł czas na podsumowanie dzisiejszego filmu. Więc tak, pelet bananowy Stolmax no nie działał mi. Yy, zanęta Sonu. Chyba było jedno branie na tą zanętę. Wszystkie brania były na, praktycznie wszystkie brania były na pelet yy, Skretting i parę brań było na pelet Aller Aqua. Mój challenge złapania karpia udał się. Wyciągłem pięć karpi, jednego jesiotra, cztery leszcze chyba. Jakoś tak, bym musiał popatrzeć w telefon.
Ale challenge się udał, karpia złapałem. Było trochę spinek, było trochę obcierek, było trochę brań pustych zaciętych, nie wiem czemu. Rybka współpracowała ze mną. Jestem zadowolony z tego, że udało mi się wreszcie tutaj na Wróblowej dotrzeć methodfeederem do karpi. Jestem bardzo zadowolony. Mogłyby być większe, mogłyby być, ale były takie fajne karpiki, naprawdę waleczne, bo z niektórymi nawet po trzynaście czternaście minut holu było z rybką. Fajnie walczyła ta rybka, jest mocniejsza ta rybka niż na siepietnicy, z tego co zauważyłem. Ja się zbieram, jadę do domu. Zapraszam Was na kolejne moje produkcje, sesje methodfeeder i zasiadki karpiowe, a teraz się z Wami żegnam, więc ryby, ryby, jedziemy na ryby, wędkarstwo z Edkiem. Siemanko, do zobaczenia.